Piotr, prosimy o pierwsze słowa po pierwszym meczu o trzecie miejsce. Mecz, który się właściwie układał różnorako, bo początek rewelacyjny, a później Tarnów odrabiał straty. Twoim okiem jak ten mecz wyglądał?
Ja uważam, dobry mecz odjechaliśmy jako drużyna. <clears throat> Zostawiliśmy serce na torze i tutaj fajnie to wyglądało na początku, ale nikt chyba nie wierzył w to, że Tarnów nie znajdzie w końcu ustawień i będzie jechał to, co w pierwszych wyścigach. Także patrząc przez pryzmat tego sezonu, to pierwszy mecz tu polegliśmy chyba podobnym wynikiem, a teraz udało się zwyciężyć, także nie jest to jakoś źle, tym bardziej z drużyną, która, nie oszukujmy się, nie bójmy się tego powiedzieć, jest najlepszą drużyną w pełnym składzie w Polsce. I tylko pech powoduje, że oni nie jadą dzisiaj o złoto, a tylko dla nich o brąz.
Ty byłeś zaskoczony tym początkiem 19-5, czy w parkingu był spokój, bez podniecania się? Jak to wyglądało?
Był spokój, aczkolwiek też taka koncentracja na własnej pracy, bo tutaj nie ma co gdzieś tam się oglądać. Mówię, są to bardzo dobrzy zawodnicy, którzy mają super szybki sprzęt i świetnie jadą przez cały rok, także gdzieś tam dziur w składzie nie mają. I przygotowani byliśmy na to, że później będzie troszeczkę trudniej. No ale wynik końcowy wydaje mi się z podniesioną głową. Możemy opuścić nasz obiekt po środowej, sromotnej porażce. Nie było to łatwe, ale uważam, że tutaj blamażu nie było. Dobre zawody, jechaliśmy jako drużyna. Indywidualnie tych punktów naskrobałem. W obecnej formie fizycznej to jest po prostu maks moich możliwości na chwilę obecną i czekam zdecydowanie na koniec sezonu, bo od półtora miesiąca powinienem nie jeździć, także tutaj jakoś pretensji do siebie nie mam. Najważniejsze, aby odjechać. Priorytetem dla mnie jest cały zdrowy ten sezon.
Rewanż, powiedzmy wprost, tam Tarnów chyba będzie miał znacznie więcej atutów, przynajmniej no w teorii, na papierze się tak wydaje, tak?
No patrząc tak na spokojnie, to tak, no nie oszukujmy się, jadą u siebie piekielnie dobrze. Na wyjazdach nie gorzej, trudne wyjazdy też powygrywali. No mówię, jeśli jadą w pełnym składzie i w formie fizyczno-sprzętowej, to ten sezon jest ich.
Chciałem ciebie zapytać o ciebie jako kapitana, o kontrowersyjną sytuację z konferencji prasowej. Jarosław Hampel powiedział oficjalnie do wszystkich dziennikarzy, że dowiedział się z gazet, że jest odsunięty od składu, że Ktoś decyduje, a nie trener o takich rzeczach. No pytam ciebie jako kapitana, czy ty w ogóle słyszałeś o tym, czy jakoś to skomentujesz? Czy takie rzeczy gdzieś tam dochodziły do ciebie?
Ja jestem tylko i wyłącznie zawodnikiem, także tutaj ja nie jestem od tego, aby o tym dyskutować. Skupmy się nad stroną sportową tego sezonu. Sezon się jeszcze nie skończył, zostało parę meczy. Z Jarkiem jedziemy w finał play-off, o złoto jedziemy w Szwecji. Tu walczymy dalej o brąz. Jarek ma jeszcze walkę o utrzymanie cyklu Grand Prix. Za dużo mówimy o Jarku, inni też zawodnicy jadą. Nie przegrywa sam Hampel, jeśli przegrywamy, to przegrywamy wszyscy jako drużyna. Jeśli wygrywamy, to jest podobnie. Ja bym ten temat już nie drążył, bo zaczyna mnie to już po prostu irytować i nudzić, bo...
Jest sam Jarosław zaczął, nie? Dlatego
No ale skończmy ten temat. Uważam, że jest Falubaz, a nie jest Jarosław Hampel sam. Dajmy mu też robić swoje. No i tyle, no mówię, zawsze będę bronił kolegi z drużyny. Za duża nagonka, uważam, że nie wiem, gdzie szukamy problemu. No, każdy ma prawo do słabszej formy. To nie jest tak, że pstrykniemy i już jest ok. Nikt nie chodzi, nie siedzi w barach, nikt nie imprezuje, ciężko pracujemy. Dajemy z siebie wszystko, a przez pryzmat jednego meczu ligowego, bądź co bądź derbowego nie można przekreślić pozostałej części sezonu i pozostałych osiągnięć poszczególnych zawodników czy całość jego drużyny. Ja też zrobiłem jeden punkt, no ale to co mam powiedzieć, że pojechałem słaby sezon? Nie pojechałem słabego sezonu. W Szwecji jestem najlepszym zawodnikiem Ligi Szwedzkiej. W Polsce jestem siódmym zawodnikiem. Jechałem w Pucharze Świata, mam srebro. Także oby były takie słabe sezony kolejne moje.